Witam wszystkich dzisiaj na kanale. Dzisiaj jest dwudziesty... Który? Który dzisiaj jest? dwudziesty szósty maj, wtorek. Dzisiaj się wziąłem trochę za robotę. Zabrałem tutaj, leżały, leżał komin, który mam jeszcze tam dobudować do góry. No i zacząłem korytować tutaj pod y, utwardzenie terenu, bo tak jak już niektórzy z was, z was wiedzą, tutaj ma stać wiata, w której będzie chowany Czajkowski. Chciałem nagrać parę ujęć z tego, jak to robię, ale <clears throat> GoPro była dętka, więc niestety się nie udało. A byłoby co nagrywać, bo, bo raz tutaj usiadłem i to tak zdrowo, że musiałem Holandem wyciągać osiemdziesiątkę. Bo tak, wziąłem, zaczepiłem Horscha, zruszyłem to, zruszyłem to i po prostu zacząłem wybierać tą ziemię. Czasami, <clears throat> czasami jeszcze nie mam aż takiej rewelacyjnej wprawy, jeżeli chodzi o takie, o takie prace. Czasami mi się łyżka mocniej zagłębiała. Ale tak to wygląda. Trochę powybierałem gdzieniegdzie trochę głębiej, ale to jeszcze będzie wyrównane. Będziemy to wyrównywać katem od wujka, bo tak naprawdę osiemdziesiątka, można powiedzieć, że wyzionęła ducha. Przy tym <laughs> tak naprawdę nie stało się nic takiego bardzo poważnego, no ale niestety, tak jak widać, o, nie wiem czy widać, czy nie, smuga oleju, jedna, druga. Dobrze, że był ze mną mój brat yy, i zauważył, że jest problem. A jaki to wam pokażę przy osiemdziesiątce. Co tu się stało? Jak widać, kapie. Kapie skąd? Tutaj jest zbiornik taki olejowy. Nie wiem, teraz nie będzie tego widać. Tu jest za ciemno. Ale tutaj, tu jest ten zbiorniczek olejowy i tutaj idzie taka rurka. Tu idzie taka rurka, o tutaj, o tak samo. Ona idzie tutaj chyba od filtra. Jeżeli dobrze widzę, nie wiem. I tutaj mam śruby, które łączą, które łączą po prostu tutaj tą ramę od tura z ramą ciągnika. I najprawdopodobniej, z tego co ja podejrzewam, to tutaj tą jedną rurkę po prostu uszkodziło. Ponieważ za blisko, za blisko tutaj to wszystko było przymocowane. Tu, tutaj, tutaj o, jest dosyć ciasno, bo z tego co wstępnie zauważyliśmy, jak jeszcze traktor był zapalony, to właśnie stąd gdzieś, gdzieś kapie. Yy, nie paliłem go drugi raz, ponieważ olej był bardzo gorący i, i naprawdę szybko spierniczał stąd. Teraz jak trochę wystygnie, to jeszcze zapalę może i zlokalizuję yy, dokładnie wyciek, bo wcześniej mi kapało tutaj o, yy, na, na tym łączeniu Łączeniu tego filtra. A i tak będę musiał wszystko to ściągać. I tak. I takim sposobem właśnie yy, zakończyliśmy dzisiejsze prace. Czekamy, czekamy po prostu, żeby dokończyć to, żeby dokończyć to katem. Może zaraz się uda. Nie wiem, zaraz pojadę tam na drugie gospodarstwo, zobaczyć jak tam, jak tam sytuacja. Na razie robimy tutaj małe pobojowisko. Tak naprawdę dopiero uczymy się obsługi tego sprzętu. Wujek też pierwszy raz, pierwszy raz na koparce w życiu. Chciał sobie popróbować. Więc nie ma to jak poligon u siebie, nie? Ale w miarę nam to poszło, odebraliśmy od ściany. Teraz będziemy zbierać.